W jesiennej rundzie LKS Zgoda Byczyna nie ustępuje pola przeciwnikom. Z meczu na mecz staje się coraz silniejsza. Przejście z grupy sosnowieckiej do chrzanowskiej to nie jedyna zmiana w tym sezonie. Drużynę zasiliło kilku znaczących zawodników, a w roli trenera występuje Krzysztof Bartyzel. Jak po kilku kolejkach ocenia pracę z zespołem i na którym miejscu widzi drużynę na koniec rundy jesiennej? Zapytaliśmy grającego trenera drużyny.
Jest dużo doświadczonych zawodników, którzy wiedzą, co chcą od tych rozgrywek. Są po rozgrywkach Ligi Sosnowieckiej, gdzie tam ciężko było walczyć o awans. Tu jest dużo, dużo łatwiej. No i z takim nastawieniem wyszliśmy do pracy na tą rundę i na ten sezon. Plan od początku po cichu był taki właśnie, że jak się uda tą kadrę utrzymać, która jest obecnie, to mieliśmy to w planach, że będziemy walczyć o to. No na razie mamy tam parę punktów przewagi, zostało 5 meczy do końca rundy, no i na koniec rundy będzie wszystko wiadomo, czy będziemy walczyć o najwyższe cele, czy będzie trzeba przemodelować trochę drużynę i myśleć o graniu młodzieży.
Na szczeblu zarządzania również nastąpiło kilka zmian. O komentarz poprosiliśmy prezesa klubu Jacka Skopowskiego.
Przede wszystkim pierwszą zmianą jest to, że przenieśliśmy się z powrotem, można powiedzieć, do chrzanowskiej klasy A z Sosnowca. No też spowodowane to przede wszystkim jest tym, że no chcieliśmy tutaj mieć te bliższe dojazdy, tak? No jest to dla klubu całego jakaś oszczędność, no bo nie ukrywajmy, że wyjazdy w A-klasie po 60-70 km do drużyn przeciwnych, no to w perspektywie całego sezonu jest to jednak znaczne obciążenie, tak? No i staraliśmy się za wszelką cenę, żeby przejść tutaj. No tutaj mamy bardzo blisko, bliskie dojazdy drużyny, można powiedzieć, po kilkanaście kilometrów od nas. Jeśli chodzi o zarząd, no zdecydowaliśmy wspólnie, tak, tutaj już, że tak powiem, z obecnym zarządem, z członkami klubu, no, że chcemy troszkę odświeżyć, tak, tutaj tą sytuację, którą mamy. Postanowiliśmy, że będzie kilku wiceprezesów. Ja jako prezes klubu. Szczególnie chodziło nam o tym, żeby podzielić troszkę te obowiązki, tak, bardziej podzielić. Chcemy też, aby był koordynator od grup młodzieżowych, bo tych dzieciaczków u nas jednak jest coraz więcej. Chcemy, żeby trenerzy stricte zajmowali się tylko obowiązkami trenerów, nie musieli zajmować się też sprawami organizacyjnymi, tak? Stąd takie posunięcia.
A jak drużyna Zgody wypadła w konfrontacji z Fablokiem Chrzanów? O tym w relacji, na którą zapraszamy już teraz.